Cześć! Pompy ciepła w Polsce to już nie tylko fanaberia dla najbogatszych, ale realna alternatywa dla ogrzewania nie, piecami, kotłami na węgiel, drewno, pelet czy inne takie, jak również gaz. Ceny tych urządzeń spadły i urealniły się również stawki za ich montaż, a na rynku znaleźć można profesjonalnych monterów działających od lat w tej branży. Media zalewają jednak nadal doniesienia o rachunkach grozy za pompy ciepła czy innych nabitych w pompę ciepła. Takie nagłówki też się pojawiają. I w tych informacjach jest ziarno prawdy, ale zostało ono też przykryte toną dezinformacji i dopowiadania sobie tego, co to w zasadzie znaczy. Zapraszam na materiał. Rachunki grozy za pompy ciepła przeplatane doniesieniami o tych nabitych w fotowoltaikę, bo taki materiał też już mieliśmy, to bardzo chodny temat zarówno w mediach społecznościowych, jak i tych tradycyjnych, który co kilka miesięcy wraca na tapet. Schemat jest z grubsza ten sam, a ostatnio furorę robi chociażby odgrzewany, bo ponadroczny wpis o panu Zdzisławie z Pleszewa, który zainwestował wszystkie swoje oszczędności w panele słoneczne, pompę ciepła z nadzieją na niskie rachunki. I ta początkowa radość pana Zdzisława skończyła się wraz z pierwszym rachunkiem za energię elektryczną, który przekroczył dwa tysiące złotych. Ze względu na niską emeryturę musiał zrezygnować z wielu codziennych wygód. W tej informacji jest podany przykład, że rodzina przestała korzystać chociażby z czajnika elektrycznego, piekarnika, a temperatura w mieszkaniu spadła wręcz do kilkunastu stopni Celsjusza. I tutaj nie pomagał fakt złej prasy dla pomp ciepła. Od sprzedaży ponad dwustu tysięcy tych urządzeń w dwa tysiące dwudziestym drugim roku doszliśmy do mniej niż połowy tego w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Kryzys na polskim rynku pomp ciepła, bo tak trochę można o tym mówić, to jednak paradoksalnie nie efekt doniesień o rachunkach grozy czy rzekoma utrata zaufania Polaków do tej technologii. Tutaj duże znaczenie miało zamieszanie wokół programu Czyste Powietrze oraz tego, jak pod górę miały pompy ciepła właśnie w tej inicjatywie dotacyjnej. Tutaj też o tym już pisaliśmy na łamach naszego serwisu. I to sprawiło, że wiele osób dla świętego spokoju wolało wybrać kocioł na biomasę, na gaz, czy żeby nie przejmować się tak naprawdę tym, czy ten model pompy ciepła, który kupimy, akurat nie wyskoczy nagle z programu Czystego Powietrza, bo to się to wszystko rozbijało, że tam tylko konkretne modele były dotowane, a reszta mogła z tego programu wylecieć.
Nie da się jednak ukryć, że trwająca medialna panika wokół pomp ciepła dorzuciła parę groszy do tego stanu rzeczy i choć nie wszystkie opisywane szeroko rachunki grozy za pompy ciepła są takie, jakie chcielibyśmy, to w większości z nich znajdują się rzeczywiście przypadki ziaren prawdy oraz tego, że rzeczywiście takie rachunki mogą wystąpić. Chociaż nie oznacza to oczywiście, że te nieproporcjonalnie wysokie faktury za energię elektryczną to coś normalnego i coś, do czego powinniśmy się przyzwyczaić. Winne tutaj mogą być przede wszystkim nie paragony, a prognozy grozy za pompy ciepła, że tak to nazwijmy. Weźmy tutaj taki przykład nagłówka. Pan Andrzej skarży się na pompę ciepła, dostał rachunek na kilka tysięcy złotych. I takie oraz podobne nagłówki co jakiś czas pojawiają się w mediach i już tutaj pojawia się mniej lub bardziej celowe wprowadzanie w błąd. Znaczy na etapie już pisania samego nagłówka, ponieważ w wielu takich przypadkach mogły to nie być same rachunki, a prognozy opłat za energię. Ktoś dostaje, wiecie, prognozę na kilka tysięcy złotych, a potem ktoś w mediach pisze, o, dostał rachunek na te pieniądze. Podobny mechanizm opisywaliśmy właśnie przy okazji rozbijania mitów wokół fotowoltaiki i rzekomych rachunków grozy dla prosumentów. Dostawcy energii, o czym trzeba pamiętać, bardzo często domyślnie rozliczają się ze swoimi klientami w oparciu o prognozy właśnie. Wówczas otrzymujemy de facto dwie faktury, prognozowaną i rozliczeniową. Może więc zdarzyć się tak, że prognoza będzie bardzo wysoka, bo płaci się za energię z góry, niezależnie od zużycia, i wówczas wystąpi nadpłata, która zostanie odliczona od faktury za kolejny okres. Informacja o tym, w jaki sposób jesteśmy rozliczani, znajduje się co prawda w umowie, ale nie wszyscy zwracają na to uwagę podczas jej podpisywania. Powiedzmy sobie szczerze, bardzo często po prostu podpisujemy ostatnią stronę, a to, co znajduje się w umowie, obchodzi nas tyle, co zeszłoroczny śnieg. I to jest nasz błąd. W każdym razie prognozy bardzo często zależą od sezonowych trendów czy sytuacji na rynku energii, gdzie wszystko zmienia się bardzo dynamicznie. W takich sytuacjach najlepiej skontaktować się ze swoim dostawcą energii, by rozliczać się w ramach jednej faktury opartej o realne zużycie, a nie dwóch. Niestety, wiele firm każe sobie za taką usługę dodatkowo płacić, a samo załatwienie tej sprawy nie zawsze jest proste, bo wymaga bezpośredniego kontaktu na przykład z infolinią firmy, gdzie spędzić można długie minuty i na oczekiwaniu, i później na rozmowach. Warto jednak się przemęczyć, zwłaszcza jeżeli chcemy na bieżąco śledzić wydatki związane z ogrzewaniem i oddzielać je od pieniędzy wydawanych na przykład na inne urządzenia elektryczne w domu.
Z tematem prognoz grozy łączy się również kwestia nieuczciwych instalatorów. Dlatego rozważmy przypadek odwrotny, gdy faktura za prąd w domu ze świeżo zainstalowaną pompą ciepła nie zmieniła się znacząco. Wspomniany już hipotetyczny pan Andrzej tutaj w tej nowej sytuacji zaczyna więc ogrzewać swój dwudziestoletni dom niedawno zamontowaną pompą ciepła. Domownicy zdecydowali się na wymianę urządzenia grzewczego przed sezonem jesiennym, po tym jak do ich drzwi zapukał konsultant instalatora, który przedstawił ofertę na nową pompę ciepła, zapewniając o wysokiej sprawności urządzenia, jego bezawaryjności, bezproblemowości, bezobsługowości, wszystkie te bezy, wiecie, wymienione, że nie trzeba będzie ani wynosić popiołu, dokładać opału, wszystko będzie działo się samo, a cena będzie super. Przedstawiciel handlowy nie poruszył jednak żadnego tematu związanego chociażby z termomodernizacją, nie wspomniał o konieczności z jakichkolwiek zmian w domu, wymiany okien i tak dalej. Wiecie, wszystko związane z efektywnością energetyczną budynku, bo oni chcą przekonać nas do tego, że to jest najlepszy pomysł i nie będziemy mieli żadnych innych wydatków, a my bardzo często nie zwracamy na to uwagi. I tutaj w taki hipotetyczny pan Andrzej też o tym nie pomyślał, <clears throat> bo sam dom, mimo że ma dwadzieścia lat na karku, jest przecież w dobrym stanie, nic tam, żadnych pęknięć nie ma i tak dalej. Zdemontował więc stary piec, a za tam idzie, e, zmienił kotłownię na maszynownię. Sama oferta instalatora też mogła być atrakcyjna, bo rodzinie pana Andrzeja przysługiwała dotacja stu procent z programu Czyste Powietrze na wymianę źródła ogrzewania, więc przy minimalnym wydatku związanym z robocizną udało się przygotować dom na nadchodzący sezon grzewczy. I tutaj po pierwszym miesiącu prognoza udająca ten rachunek ostateczny była niska, więc domownicy szczęśliwi zdecydowali się na podniesienie temperatury ogrzewania. Jak szaleć to szaleć, nas stać, jesteśmy bogaci, mamy nowy sprzęt, albo jeszcze więcej będziemy sprzętów używać, bo mamy tutaj oszczędność na prądzie. Może być też inna sytuacja, bez takiego szaleństwa oczywiście. Może się okazać, że zima akurat tego roku była bardziej mroźna i na przykład przez kilka tygodni w budynku była wymagana wręcz, było wymagane wręcz ustawienie wyższej temperatury dla zachowania komfortu. Chodzi o, o, o to, że mamy sytuacje, w których rzeczywiście zaczynamy zużywać więcej ciepła, bazując na tym, że pierwsze prognozy, pierwsze rachunki według nas były właśnie niskie. I wtedy, po kilku miesiącach, przychodzi wyrównanie i tutaj nierzadko z naliczoną już prognozą na kolejne miesiące i nagle okazuje się, że na takim rachunku mamy do zapłacenia dziesięć tysięcy złotych albo nawet więcej. I ten przykład pokazuje, w jaki sposób mogło dojść do wprowadzania części osób w błąd. Bo właśnie po tym boomie na pompy ciepła w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i lawinowym przyroście wniosków o dotacje na te urządzenia z programu Czyste Powietrze, jak grzyby po deszczu zaczęły wyrastać firmy specjalizujące się właśnie w sprzedaży bezpośredniej, takiej door to door, które po szale na fotowoltaikę czy inne rozwiązania, sprzęty popularne w danej chwili, przerzuciły się właśnie na sprzedaż pomp ciepła.
I chodzili po domach, pukali, mówili, że słuchajcie, u was na pewno to będzie działać, tak, nie musicie mieć styropianu na ścianach żadnego, damy wam pompę ciepła, będzie super. No a potem wychodzi jak wychodzi. I tutaj Ministerstwo Klimatu i Środowiska oraz Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej przegapiły zupełnie ten moment. Nie zainwestowały w żadne kampanie edukacyjne, informacyjne, podkreślające między innymi, że nie każdy dom nadaje się do ogrzewania pompą ciepła, że bardzo ważna w takich instalacjach jest sama jakość montażu, e, odpowiedni dobór mocy, bo zły dobór mocy pompy ciepła do potrzeb energetycznych może powodować ogromne rachunki za prąd, no a także to, że no musimy tą termomodernizację w budynku przedstawić i te właśnie kwestie oraz inne sprawiły, że wielu renomowanych instalatorów z wieloletnim doświadczeniem w branży musiało konkurować ze specami, ale już nie od jakby pomp ciepła, ale bardziej od handlu i sprzedaży, jego jak nas nakłaniać na pompę ciepła. Stąd między innymi przypadki, w których do gorzej ocieplonego, dużego domu montowano małe, a co za tym idzie tańsze e, i w optyce klienta bardziej atrakcyjne, opłacalne pompy ciepła, a koniec końców powodowały one tylko lawinowy wzrost rachunków. U O K I K stara się walczyć z takimi nieuczciwymi firmami działającymi w branży O Z E. Na przykład w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku pojawił się komunikat o wszczęciu postępowania przeciwko czterem spółkom oraz nałożeniu kary finansowej na jedną z nich. Innym ważnym elementem tej układanki jest niska jakość pomp ciepła bez odpowiednich certyfikatów, które rzekomo zalały Polskę w trakcie wspomnianego już boomu. To szerszy problem całego rynku urządzeń grzewczych w Polsce, który po części miała regulować ta lista zielonych materiałów i urządzeń, obowiązująca od czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jeśli ktoś chce uzyskać dotację na kocioł na biomasę czy pompę ciepła z programu Czyste Powietrze, musi wybierać spośród urządzeń dostępnych właśnie w spisie przygotowanym przez Instytut Ochrony Środowiska, Państwowy Instytut Badawczy. Sęk w tym, że spora część urządzeń na tej liście nie znajduje się w bazie E P E R L, czyli European Product Database for Energy Labeling, słowem nie ma etykiety energetycznej. Jeśli dany produkt nie funkcjonuje w takim spisie, teoretycznie nie może być legalnie sprzedawany na terenie Unii Europejskiej, a znalazł się na liście <laughs> dopuszczonego do sprzedaży, czy do, do refundacji, można tak powiedzieć, sprzętu w Polsce. O jakiej skali nieprawidłowości mówimy? Sam spis jest publicznie dostępny i według analizy Polskiej Organizacji Rozwoju Technologii i Pomp Ciepła to aż trzydzieści procent wszystkich modeli pomp ciepła oraz siedemdziesiąt pięć procent kotłów na biomasę jest w takiej sytuacji, że nie są dopuszczone w Unii Europejskiej, a znalazły się na polskiej liście. Problem trwa od ponad roku, a na pytanie, jak do tego doszło, zadawane przez chociażby organizacje branżowe, media czy też instalatorów, E, ośrodek nie jest w stanie w żaden sposób odpowiedzieć. Tu ministerstwo zapowiedziało w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, że te wszystkie urządzenia grzewcze z listy Z U M, które nie są w bazie europejskiej, zostaną usunięte ze spisu, jednak no, mleko już się rozlało i sytuacja nie wygląda ciekawie. W szczycie tego boomu na pompy ciepła w dwa tysiące dwudziestym drugim roku z jednego z ważniejszych programów dotacyjnych w Polsce dofinansowane były pompy ciepła, które w ogóle nie powinny wejść do obrotu na terenie Unii Europejskiej. Tylko że nie jest to wina samej technologii, bo mowa na przykład o zawyżonych parametrach technicznych, przez co ich realna wydajność była niższa od tej deklarowanej przez producenta czy też importera. Okazję tą no, bezczelnie wykorzystali wspomniani już nieuczciwi instalatorzy, stanowiący zdecydowaną mniejszość w branży, którzy próbowali w opisany wcześniej sposób wyłudzać dotacje z czystego powietrza, zostawiając swoich klientów ze źle dobranymi urządzeniami o przekłamanej efektywności, no i z ogromnymi rachunkami. Jak już wspominaliśmy, jest to słabość systemowa polskiego rynku urządzeń grzewczych. No i gromy w ostatnich miesiącach spadły również na kotły na pelet w związku z tak zwaną aferą, aferą rusztową, czy dużą dostępnością urządzeń spoza właśnie tej europejskiej bazy E P R L. Polskie instytucje starają się z tym walczyć. Pod koniec października Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, e, Inspekcja Handlowa oraz Krajowa Administracja Skarbowa poinformowały o kontrolach pomp ciepła spoza Unii Europejskiej. W wyniku wspólnych działań wymienionych instytucji na granicy z Polską zatrzymano aż siedemset osiemdziesiąt sześć z tysiąca dwustu czterdziestu jeden spra- sprowadzonych urządzeń. No a tutaj wszystkie te miały niby poparte dokumentacją prawidłowe działania. Okazało się, że nie do końca tak jest. I te wszystkie kwestie opisywane, o ile są istotne i faktycznie część klientów mogła zostać w taki sposób oszukana przez nieuczciwych instalatorów, którzy doradzali pompy ciepła spoza europejskiej bazy o tych niewystarczających parametrach względem potrzeb energetycznych budynków, czy też nie mówili nic o docieplaniu budynków, no to wciąż nie jest to obowiązujący standard w Polsce. Według badania S W Research przeprowadzonego w sierpniu dwa tysiące piątego roku na próbie tysiąca właścicieli budynków jednorodzinnych w Polsce, w których za ogrzewanie odpowiada pompa ciepła, aż osiemdziesiąt procent z nich jest zadowolonych ze swoich urządzeń. Aż osiemdziesiąt procent, dwadzieścia procent niezadowolonych to wciąż jest jakaś tam mniejsza liczba, ale raptem siedem procent deklarowało wprost, że jest rozczarowanych tymi sprzętami. No to to siedem procent nie jest dużą wartością, jeżeli spojrzymy na e, inne rodzaje ogrzewania. Dla porównania, w innym polskim badaniu realizowanym w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku przez Instytut Ekonomii Środowiska ale tym razem na grupie tysiąca użytkowników różnych technologii grzewczych, to osiemdziesiąt pięć procent respondentów korzystających z pomp ciepła uznało, że to najlepsze źródło ogrzewania dla domu. Natomiast spośród użytkowników kotłów na pelet aż siedemdziesiąt procent wskazało, że kocioł na pelet jest najlepszym rozwiązaniem. Spośród użytkowników kotłów gazowych sześćdziesiąt jeden procent, więc wciąż widać, że statystyka przemawia za tym, że pompy ciepła zadowalają głównie użytkowników bardziej niż inne źródła ciepła. Współczesne pompy ciepła bez problemu radzą sobie w warunkach zimowych oraz nadają się też do starszego domu, jeśli dobrano odpowiednią jednostkę czy poczyniono nawet podstawowe prace związane z termomodernizacją. Skąd więc ta medialna panika wokół nich? Zdaniem Pawła Lachmana, prezesa Port P C, jest to przykład skoordynowanej kampanii dezinformacyjnej, której celem jest powolna erozja zaufania dla transformacji energetycznej w Polsce. Lachman w swoich mediach społecznościowych dosyć regularnie przytacza przykłady tak zwanych artykułów grozy, w których opisano historię rzekomych niezadowolonych użytkowników fotowoltaiki czy pomp ciepła. Pochodzą one z kilku mniej znanych serwisów, a najpopularniejszym z nich jest Lega Artis. I w zależności od trendu w kolejnych dniach są one powielane przez portale głównonurtowe. Dodatkowo, jak ujawnił Marcel Kiełtyka z Demagoga na łamach Press, na tym Lega Artis pod tekstami poradnikowymi czy newsami ze świata znajdują się też treści prorosyjskie, antyukraińskie czy te szerzące dezinformacje na temat chociażby pandemii czy, zgadliście, odnawialnych źródeł energii właśnie. A niektórzy autorzy takich treści po prostu nie istnieją. Ktoś podpisuje się nieistniejącym imieniem i nazwiskiem. Tutaj ślady prowadzą bezpośrednio do naszego wschodniego sąsiada. Rosja za pomocą całych sieci połączonych ze sobą serwisów podszywających się pod lokalne media, kont w mediach społecznościowych czy influencerów wymyślonych, jak też i tych prawdziwych, działających, nie wiem, ideologicznie albo też za pieniądze Kremla, przeprowadza tak zwane akty wpływów. Już kiedyś pisaliśmy o tym w przypadku Armenii, rosyjskiej sieci CopyCop. I wbrew pozorom, to właśnie tego typu działania stanowią gros działań Rosji na arenie międzynarodowej, a po akcje zbrojne Kreml sięga tylko jeśli jest pewny swojej przewagi. Rosja przez lata opierała swoją potęgę na surowcach takich jak gaz czy ropa, dlatego w Polsce i innych częściach Europy, w których są, które są w trakcie tej transformacji energetycznej i odchodzą od paliw kopalnych, nasilają się ataki na O Z E. Im mniej Europa będzie zależna od gazu, ropy czy węgla, tym mniej argumentów będą mieli zwolennicy powrotu do normalizacji stosunków z Rosją, co rzecz jasna nie jest po myśli Kremla. Rosja chce nam sprzedawać gaz, chce nam sprzedawać węgiel, niezależnie od tego, czy jesteśmy jej przyjaciółmi, wrogami i tak dalej, bo chce mieć pieniądze. Pieniądz nie śmierdzi.
A im więcej będziemy mieli pomp ciepła, fotowoltaiki i wiatraków, tym mniejsze zapotrzebowanie na gaz, węgiel, w tym także ten być może w przyszłości z Rosji będzie istniał. Oczywiście nie wszystkie ataki na O Z E czy sam sceptycyzm wobec fotowoltaiki i pomp ciepła jest bezpośrednio powiązany z Rosją. Nie każdy, kto narzeka na fotowoltaikę i pompy ciepła, jest od razu prorosyjski. Na odchodzeniu od tej zielonej ideologii, jak to powiedział niedawno premier Tusk, i wstrzymywaniu ważnych reform związanych z transformacją energetyczną można obecnie zbić polityczny kapitał. Dużo osób jest niepewnych w stosunku do tego, czym są te technologie. Można to wykorzystać, zebrać tych ludzi wokół siebie i, nie wiem, stworzyć partię polityczną. Tak samo jak na rachunkach grozy można pewnie zebrać sporo klików, gdy akurat na redakcyjną skrzynkę mailową wpadł nam na przykład list od niezadowolonego z pompy ciepła anonimowego pana Andrzeja. No a jak nikt nie wpadł na taki pomysł, to może pan Zdzisław albo inny Dariusz czy Felix akurat takiego maila nam napisze. Motyka. Niedawno powołany minister energii ogłosił, że pod koniec października dwa tysiące dwudziestego piątego roku yy, będzie miał miejsce start kampanii przeciw dezinformacji w energetyce pod hasłem Nie daj się oszukać, sprawdź fakty o energetyce. Moim zdaniem słabe hasło, słaby tytuł, ale mam nadzieję, że cała akcja będzie świetna. Miejmy nadzieję, że poza rozwiewaniem mitów o atomie czy walce z wiatrakami znajdzie się też miejsce na pompy ciepła. Bo choć rzeczywiście w informacjach o rachunkach grozy za pompy ciepła jest ziarno prawdy, co mam nadzieję wyjaśniliśmy już w tym materiale, dotyczy to bardzo wąskiej grupy użytkowników. Każdy przypadek należałoby rozpatrywać indywidualnie, podpierając się konkretnymi danymi, a nie ogólnikami i graniem na emocjach. Tego pierwszego w artykułach grozy nie ma prawie w ogóle lub podawane są tam twierdzenia przeczące nauce, badaniom czy po prostu faktom. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.